Tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy był już trzydziestym tego typu wydarzeniem. W ostatnią niedzielę stycznia atrakcje dla mieszkańców przygotował również lokalny sztab, tradycyjnie składający się z harcerzy Hufca Z H P Mszczonów, którym przewodził komendant Przemysław Zawadzki. Zapraszamy do obejrzenia specjalnego wydania Merkuriusza Mszczonowskiego w wersji T V, w którym podsumowujemy to wydarzenie. Orkiestra w tym roku rozpoczęła swój koncert od dziewiątego biegu z termami Mszczonów oraz atrakcji przygotowanych przez Mszczonowski Ośrodek Kultury. Centralnym miejscem finału była hala sportowa, a licznie zgromadzonych na niej uczestników pozytywną energią zaraziły cheerleaderki z S K F Fresh. Ogromne zainteresowanie, szczególnie najmłodszych, wzbudziły również pokazy akrobaty Łukasza Wójcika i iluzjonisty Przemysława Lisika. Pokaz ratownictwa drogowego na placu przed budynkiem dawnego gimnazjum zorganizowali strażacy z O S P Mszczonów. Akcję pomocy uczestnikom wypadku specjalnie dla widzów komentował naczelnik Krzysztof Cieślik. Swoje zdolności prowadzenia ciężkich koparek zaprezentowali również pracownicy firmy Agar, którzy sprawili, że pojazdy te poruszały się na przykład jedynie na dwóch kołach. W odbywającym się na hali finale nie mogło zabraknąć sportu. Członkowie U K S Olimpijczyk Mszczonów oraz przyjaciele WOŚP przygotowali prawdziwy super mecz koszykarski. Podczas tych zmagań młodość wygrała z doświadczeniem. Podopieczni stowarzyszenia zwyciężyli stosunkiem czterdzieści pięć do trzydziestu dziewięciu. Wyjątkowe widowisko muzyczne na hali sportowej stworzyli wspólnie Orkiestra Dęta O S P Mszczonów i D J Praktyczna Pani. Występ rozpoczął się od utworu Karnawał z repertuaru W W. Melodia ta w instrumentalnym wykonaniu jest nieoficjalnym hymnem WOŚP.
Mszczonowski finał zakończyło tradycyjne światełko do nieba o wyjątkowym charakterze. Wszyscy jego uczestnicy otrzymali zimne ognie, które po zapaleniu stworzyły piękny widok. Fajerwerki, z uwagi na dobro zwierząt, zastąpiono tańcem ognia. Prawdziwy fire show stworzyła grupa P U F, Power of Our Flow. Wszystkie atrakcje, które zostały przygotowane podczas tegorocznego finału, miały na celu zebranie jak największej kwoty na wsparcie okulistyki dziecięcej w Polsce. Mszczonowianie w tym roku podczas zbiórki ofiarowali łącznie ponad czterdzieści cztery tysiące złotych. Z uwagi na pogodę i ograniczenia jest to naprawdę świetny wynik.